Witajcie widzowie w odcinku drugim gry. No właśnie, jakiej gry? Zwróćcie uwagę. No tam u góry macie napis. A? Czyż to jest Chrome? Czy to jest nasz stary dobry Chrome? I tak i nie. Bo jednocześnie tak, jest to stary dobry Chrome, ale jest to wersja Gold, wersja ulepszona, wersja pozbawiona pewnych błędów, drodzy widzowie, które niestety uniemożliwiały mi dalsze nagrywanie. Serio, ta gra ma swoje lata, prawie ćwierć wieku na karku i żeby grać w nią w rozdzielczości ultrapanoramicznej, w 4K, na dzisiejszym sprzęcie, by jakość była jak najlepsza, jeszcze to nagrywać w HDR, no gwarantuję wam, to jest rzecz impossible, przynajmniej w wersji oryginalnej. W wersji Gold jest to do zrobienia, ale wersja Gold ukazała się tylko i wyłącznie na rynek amerykański, drodzy widzowie, więc co za tym idzie, nie ma polskiej wersji językowej. Więc musiałem ściągnąć wersję Gold, przerobić ją na standardy wersji standardowej, czyli poprzesuwać wszystkie pliki z wersji językowej polskiej. To nie jest proste, bo nie ma instrukcji <laughs> nigdzie w internecie. Autorzy jakoś tak nie zostawili, wiecie, jak zrobić z wersji Gold wersję polską. Więc musiałem eksperymentować. Poza tym musiałem pozmieniać różne pliki w grze, poprzenosić, poedytować, żeby to wszystko działało. Generalnie nie pytajcie mnie, jak to zrobiłem, bo nie wiem, <laughs> naprawdę. Siedziałem nad tym cały Boży dzień. Jakbym to zapisał od początku do końca, to może bym wiedział, ale to po prostu metodą prób i błędów jakoś mi się udało, gra działa. Mamy wersję Gold po polsku, co już jest w ogóle ewenementem na skalę ogólnopolską, <laughs> jak nie światową, no ale to głównie w Polsce nagrałem po polsku, prawda? Tak więc, moi drodzy widzowie, parę słów jeszcze wstępu. Słuchajcie, wersja Gold nie różni się zawartością ani o gram z wersją zwykłą, więc spokojnie. Ani nic nie zostało dodane, ani nic odjęte, ani nic zmienione. Spokojnie, dlatego właśnie ten odcinek numer 2 kończymy. Zaczynamy dokładnie w miejscu, w którym skończyliśmy pierwszy odcinek. Tak cała fabuła, wszystko inne, nic wam nie umknie. Kontynuujemy. Po prostu zmieniłem wersję na Gold, dlatego, żeby było mi łatwiej nagrywać, lepiej nagrywać, w lepszej jakości. Po prostu, no w skrócie, dla was. Zaczynamy.
Nie jesteś jednym z nich.
Spokojnie. Gdybym chciał cię zabić, zrobiłbym to wcześniej.
Strasznie się boję. Jesteś wolnym strzelcem? Przyszedłeś po plany.
Jeśli też ich szukasz, to mam dla ciebie złe wieści. Już ich tu nie ma. Poza tym to pułapka. Nie wydostaniemy się stąd.
Cudownie. Wygląda na to, że musimy współpracować. Tymczasowo oczywiście.
Nie wyjdziemy stąd, nawet gdybyś zaproponowała współpracę 10 bojowym androidom. Wszystkie drzwi blokuje skomplikowany system. Jeśli się już otworzą, to zobaczymy za nimi pluton pacyfikatorów.
Ja zajmę się drzwiami, a ty wyprowadzisz nas stąd żywych. Umowa stoi?
Panowie przodem.
Sprytnie. Idziemy. Nie wychylaj się.
No i drodzy widzowie, właśnie w tym miejscu zakończyliśmy poprzedni odcinek. Tą scenkę puściłem wam jeszcze raz, abyście byli na bieżąco. Słuchajcie, nasza pani o imieniu nieznajomym, generalnie ładna, zaproponowała nam współpracę. No niestety z braku laku. Nie żeby chciała, widać było, że <laughs> za bardzo to ona nie chce. No ale musimy współpracować, żeby się stąd wydostać. Przed nami, jak widzicie, są wrogowie. Cele misji, drodzy widzowie, to piąty cel. Znajdź wyjście z budynku i szósty, osłaniaj Kerry podczas ucieczki. No i widzicie, jak warto sobie, drodzy widzowie, przeglądać cele misji. I już mamy jej imię. Ona się jakoś tam <laughs> nie przedstawiła, ale skądś nasz tutaj komputer pokładowy wie, że nazywa się Kerry. Okej, dobra, musimy ją osłaniać i znaleźć wyjście z budynku. W sumie proste, prawda? W sumie. Ale uwierzcie mi, wcale taki nie jest. Dobra. Dobra, pierwszy przeciwnik. Drugi. No i tam mamy trzeciego. Tu rzucam z granatami. Odsuńmy się. Niech sobie rzuca dalej. No. Szybkie przeładowanie. Skrócamy dystans. No i padł. No, ma kolegę. Nie szkodzi, nie szkodzi. Przeładujmy. Drodzy widzowie, możemy sobie użyć teraz apteczki. Wow! Tak, mówię, no ja tej gry nie pamiętam jakoś tak idealnie. Ale ten był wytrzymały skubaniec. A.
Załatwione. Idziemy.
Załatwione, idziemy. Tak jak mówiłem, zdrowie nam się odnawia powoli. To nie jest taki hop siup. Dobra, przeszukajmy gości. Zobaczmy, co tam słychać w wielkim świecie. Amunicja, apteczki to są podstawowe rzeczy, które są nam bardzo przydatne. Okej. Pani Kelly sobie idzie. Generalnie musiałem wziąć karabin, bo to była taka lekko bardziej odległa odległość. <laughs> Odległa odległość była. No właśnie, nie dało się z shotgunem, on jest dobry na bliską odległość. Ale mają apteczek skubańcy, no. Patrzcie, jak się ładnie ustawiłem. 9 apteczek? Pięknie. Dobra. Wracamy do naszego shotguna. Dobry jest. No i jak tam była pani? Sektor D. No to idziemy, nie? Dobra, lecimy przed siebie z shotgunem. Winda. A pani przyjdzie do windy? Zapraszam do windy. Chodź, nieznajomym do windy. Piękna pani, ciasna przestrzeń. Ten kombinezon, jak on się odsuwa w ogóle? O, tu jest zamek? Wygodnie. Okej, wychodzimy na poziom czwarty. Jak widzicie po radarze znów wrogów nie mało. Magazyn. No, skubaniec.
Dobra. Zobaczmy, co tu? A, granaty. Ja mam w ogóle jakieś granaty, drodzy widzowie? W sumie nie mam. A chciałbym mieć? No, w sumie takiego jednego. Zobaczmy, jak to działa. Gdzie właściwie są granaty tutaj? Halo, jak się używa granatów? A, pod piąteczką. Dobra, zobaczymy, jak ten granat działa. Zakładam, że raczej nie jest zbyt to mocna broń. O. Użyjmy apteczki. Wow, czekaj, wróć! Ten granat jest dobry. O kurde, jak dobra. Czego tu się pozbyć? <laughs> Lornetka. Czy lornetka się... Nie przytam się lornetka. Ja z lornetki nie będę strzelał. Daj granaty. Ile mogę? Dwa mogę? Wystarczy. Wymieniłem lornetkę na dwa granaty. Jak myślisz, mądre to było? Odważne. Okej, dobra, pyk. Panie, pan, co pan tu masz? Amunicję? I apteczkę. Dobra, bardzo fajnie. A ty coś miałeś fajnego?
Czysto.
Idę.
Czysto. Chodź, chodź. Idziemy do sekretora D. Ja mam nadzieję, że nie pójdziesz beze mnie. I fajnie byłoby, jakby ona nie chodziła beze mnie. O, dobrze, nie chodzi. Czekam. Dobra, wszystko, wszystko. Dobra. Zapiszmy sobie grę, więc. O kurde. Pod spodem też są? Też są. Uj, jak dostał. To nie za daleko. Zmieńmy broń. Taktycznie. Kucnijmy. No, dziubasku, gdzie jesteś? No i dostał. Tango dostał. Ale to jest genialne. I tak, taka stara gra, drodzy widzowie, a pomyśleli o jednej podstawowej rzeczy.
Załatwione. Idziemy.
Czyli kompan, którego musimy ochraniać, nie biegnie jak głupi debil przed siebie, tylko grzecznie czeka sobie w bezpiecznym miejscu, aż oczyścimy okolice.
Muszę się dostać do głównego systemu. Osłaniaj mnie.
No i to jest piękne. A w współczesnych grach ile razy tak jest?
Gotowe. Tędy na dach.
Dobra, ten dach, spokojnie. Ile razy tak jest właśnie, że kurde, gość biegnie przed siebie jak głupi, a my musimy, drodzy widzowie... Ja mogę ten zejść. A od razu odpowiadam na pytanie, jak ktoś się interesuje. Ja tej gry nie znam na pamięć. Ta gra prawdopodobnie nie ma sekretów. Ja ją przechodzę zupełnie na ślepo. Ja ją raz w życiu przeszedłem, czy tam dwa, a to było lata temu, ho, ho, ho. I jeszcze trochę. To nie jest tak, że ja wiem, co będzie za każdym rogiem. Nie wiem. A, to nie możemy. Okej, ale mogliśmy tu zejść, by ich przeszukać. I teraz wyjść na górę. No dobra. Hop. Hop, no. Przepraszam bardzo, proszę pana. Co się ześlizguje z tej rury? A kurde. Trzeba się jakiś tak rozpędzić? O co chodzi? Gdzie jest policja? Okej, dobra. Udało się. Udało się. Skakanie po rurach mamy opanowane. Może była śliska, nie, ja nie wiem, nie wnikam. Dzień dobry. Okej, osłaniamy ją.
Osłaniam ją jak tylko mogę. Musimy trzymać się na bliski dystans, wiecie. Co to jest to? Ej, to wygląda jak kanister. Szpaniale, tylko sprawdzę, czy to może wybuchnąć. Uuu, może. Okej. Włączasz guzik? Wciśnij guzik. Push the button. Dobra, zapiszmy sobie grę. Roof. Roof oznacza dach.
Biegnie. Mają nas tu jak na strzelnicy.
No może mają, może nie. Próbuję. A jakaś snajperka się przydała. Dobra, zdjęty. Ona gdzieś tam pobiegła, ale zakładam, że jest mądra. O, widzicie, jak mądrość stoi, czeka w bezpiecznym miejscu, a nie wylatuje, żeby dostać strzała. No naprawdę. Taka stara gierka. A tak mądrze to jest przemyślane. No i stój tutaj dalej. Ej, blondynka, a mądra, he? Można? Można. Co to jest w ogóle? Ej, to do mnie strzela. Ej, ej. Cześć, też będę mądry. Bądź jak blondynka. Ej, ja mam dobiec do tego? Standardowo zapiszmy grę. No i go, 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 go. Co do mnie strzela? Co do mnie strzela? <gasps> Tak, mówię, nie pamiętam tej gry. Dobra, co to jest to? Fajne to jest. Biorę to. Halo. Dawaj. O tak, o tak. O tak, o tak, tylko po co? Gdzie ten samolot? Halo, samolocie. Ej, ten samolot też nie jest głupi. Dobra, samolot, helikopter, śmigłowiec, statek bojowy, no nie wiem. Zwał jak zwał. A? Widzę cię, widzę ci ogon. <laughs> Ogon ci widać. Dobra, niby się dymi, więc zakładam, że mogę go zniszczyć chyba, nie? Nie wiem, gdzie celować. Ma jakiś słaby punkt, jak myślicie? O. Bum, szakalaka. <laughs> No i miodzio. Tak to się robi. A, zaimponowali my w Londynie.
Okej.
Chodź, popatrz, popatrz, jak to się... No, wszystko zniszczone. Przeszukajmy gościa. Oho. Czyli z jednego budynku przez dach do drugiego budynku. Sprytnie. No dobra. Dzień dobry. Elewator. Pani wciskał guzik, dobra. Rozumiem, ty tu rządzisz w tej windzie. Pamiętajcie, niech kobiety też czasem porządzą. Dajcie im czasem wybrać piętro, na które jedziecie. Według statystyk 10% moich widzów to są kobiety. Muszę być milszy, bo stracę 10% tych kobiety są wspaniałe, wiesz? One dają suba i komentarz dają. Nie to co mężczyźni. Dobra, co my tu mamy? Wychodzimy? A co to jest to? Co to jest? Czym to się je?
Bierz drugiego ścigacza. Mam transporter 2 mile stąd. Jeśli uda nam się do niego dotrzeć, to będzie koniec kłopotów.
Może twoich. Moje dopiero się zaczną.
Ruszaj się, nie mamy czasu.
Problem to będzie, jak tam dojedziemy i trzeba będzie zaparkować. A? Zobaczymy, lala, co potrafisz. <laughs> Dobra, ruszamy. Jako że jesteśmy mężczyzną, mamy genetyczne predyspozycje do prowadzenia pojazdów. Brum, tak to się robi. Ziu, opa. O kurde. Ej. Ej, uszkodziłem 25% pojazdu. No właśnie, tak. Bycie głupim tak się kończy. No dobra, chciałem ich zaimponować. <laughs> Przecież zaraz mi się ten pojazd rozwali. Gdzie w ogóle jedziemy? Bo ja nie mam pojęcia, ty. Może jakaś mapa? A, w drugą <laughs> stronę jedziemy. Drodzy widzowie, dobra, słuchajcie. <laughs> Cel misji jest w drugą stronę. Okej, dobra, ja nie wiem, kto w tym związku jest blondynką, ale chyba nie ona jednak. Dobra, lecimy. Dobra, ciach, prach. Przez górkę można? Można. O, co by nie można było. Na skróty.
Marnuj czas, jeśli chcesz. Nie zamierzam czekać na ciebie bez końca.
No jadę, jadę. No człowiek się może pogubić czasami. No, jesteś. Okej, no i udało się. Trudna misja to była trudna, ale skuteczna. No dobra, na grzyby. Wzięliśmy blondynę do lasu. Dobrze. Pamiętaj, gdy nie ma czasu, weź ją do lasu. Za włosy i do fosy. Dobra, lecimy dalej, fajnie. Gdzie my jedziemy w ogóle? O, jest i ten transporter. No, parkowanie równoległe.
Było ciężko.
Mhm.
Myślisz, że to pułapka Oktolabu?
Wątpię. To była pułapka partnera.
Niestety nie. To mój cholerny partner mnie wystawił.
Tak właśnie.
Współczuję, ale oszczędź mi szczegółów. Odstawię cię do stacji na Morbiusie i zapomnimy, że kiedykolwiek się spotkaliśmy.
Co ty gadasz?
Bardzo dobrze. Im szybciej się rozstaniemy, tym lepiej.
Właśnie, mieliśmy partnera, ale odkąd ją poznaliśmy, staliśmy się hetero. Mam nadzieję, że przestaliście się śmiać, bo to był świetny żart. Sukces, gratulacje, wciśnij spację. <laughs> Fajnie to się rymuje, fajnie, fajnie. Okej, sukces, gratulacje, wciskamy spację, aby kontynuować. Jesteście gotowi? No, odcinek byłby stanowczo za krótki, gdybyśmy go teraz przerwali, więc lecimy dalej. A dokąd? A gdzie? A po co? Zaraz się przekonamy. Rok później. A, patrzcie. Gdy mieliśmy się rozstać z blondyną i nigdy więcej się nie spotkać. No i teraz zaczyna się prawidłowa gra. Proszę bardzo. Pamiętacie główne menu? No nie rozstaliśmy się.
Ten system to nasza ziemia obiecana. Popatrz na to. Tu jest więcej listów gończych niż reklam.
Nie ekscytuj się tak. Czego się spodziewałaś? Gdybyś słuchała mnie przez ostatni miesiąc, nie byłabyś taka zdziwiona.
To ty powinieneś się ekscytować. Będziesz mógł wypróbować swoje nowe wszczepy. Mam nadzieję, że są warte swojej ceny, o ile zaczną kiedyś działać.
O to się nie martw. Jeszcze tydzień, może dwa, i powinny się zupełnie zasymilować.
Oby. Mogliśmy kupić nowy napęd, zamiast pakować w ciebie kilogram drutów.
Wymóg czasów, moja droga. Kiedyś wszczepy oznaczały przewagę. Teraz musisz je mieć, aby dorównać przeciwnikom.
Popatrz. Poszukiwany Giuseppe Pantiano żywy lub martwy. Albo to. Porwano profesora Bernarda Szybkowa, specjalistę z dziedziny nanotechnologii. O, słuchaj tego. Nagroda 100 tysięcy płatna we frankach szwajcarskich. Wow!
Przystopuj trochę. Potrzebujemy kontaktów, namiarów. Nikogo tu nie znamy. Nie będziemy brać zleceń, o których nic nie wiemy.
Nie potrzebujemy kontaktów. Mogę zdobyć dla nas każdą informację.
Jasne, pod warunkiem, że znajdziesz ją na tablicy ogłoszeń.
Ty nie potrafisz nawet tego.
Ja mam inne kwalifikacje.
Pewnie umiesz skakać, wymachiwać nożem i strzelać do kogo popadnie. Jesteś cholernie wyjątkowy.
Coś się tak rozeźliła. Gdzie twoje poczucie humoru?
No i jak widzicie, rozpoczynamy. To autorzy też przemyśleli, zamiast na samym końcu dać swoje, że tak powiem, nagłówki, gdzie każdy pomija,
Dziś wiemy z całą pewnością, że ludzkość staje w obliczu świetlanej przyszłości.
to dali na początku.
Osiągnięcia dzisiejszej nauki i technologiczne dziedzictwo rasy ludzkiej znaczą początek nowej ery. Ery, w której miliony dzielnych kolonistów odnajdą nowe tereny dla pięknych, technologicznie zaawansowanych i opływających w dostatki miast.
Sądzimy, iż poddanie metachromu procesowi dwufazowej dehybrydacji przy temperaturze bliskiej zera absolutnego może zbliżyć nas do otrzymania czegoś w rodzaju katalizatora, który pozwoli nam przyspieszyć 10, a w niektórych przypadkach może nawet dwudziestokrotnie proces terraformowania planet, które nie posiadają atmosfery.
Żyję jakby co, żyję. Po prostu wiecie, w tle coś mówią, nie przerywam wam. Poza tym...
Czy Senat nie powinien usankcjonować wydobycia chromu przez prywatne korporacje?
<laughs> Chciałbym zauważyć, że tak zwany chrom jest substancją niezwykle rzadko występującą w znanym nam wszechświecie. A jeśli już, to w zupełnie śladowych ilościach. Trudno mówić tu o wydobyciu na skalę przemysłową.
Tak, ale dzięki tej substancji, nawet w małych ilościach, każda korporacja posiadająca wystarczające środki może praktycznie bez żadnej kontroli tworzyć nowe ekosystemy. Wielu ekspertów uważa, że może to doprowadzić do destabilizacji procesu kolonizacji kosmosu.
Zapewniam panią, że Senat w pełni kontroluje sytuację.
Jak zatem skomentuje pan wydarzenia, które miały miejsce 6 listopada na Heliosie?
Jest jeszcze za wcześnie, żeby wyciągać jakieś konkretne wnioski. Jestem jednak pewien, że odpowiednie regulacje prawne zapobiegną pojawieniu się tego typu problemów w przyszłości.
No i tak. Przeczytaliście z autorów? Ciekawe to było, ciekawe.
Mam coś dla nas.
Co tym razem?
Znalazłam dla nas robotę. Zleceniodawcą jest mała korporacja Spacon Industries.
Co to za jedni?
Jedna z trzech korporacji górniczych wiercących na kilku planetach Walkirii. Wydobywają co się da, ale przede wszystkim szukają tutaj chromu.
Całkiem im odbiło. Wystarczy, że ktoś palnie, tu pewnie jest chrom i od razu zlatują się z całej galaktyki. Jak muchy do śmietnika.
Po tej aferze w Senacie to teraz chyba cholernie dochodowy interes.
Pewnie tak. No dobra, co z tym Spejkonem? Znaleźli chrom?
Gdyby coś znaleźli, byłoby o tym głośno.
Więc do czego nas potrzebują?
Zaginął im statek transportowy z jakimś drogim sprzętem dla górników. Podejrzewają piratów, to tutaj plaga.
Brzmi ciekawiej niż twoja ostatnia propozycja. Chcą, żeby odnaleźć ten transportowiec?
Nie będziesz musiał go szukać. Mamy dokładne namiary statku, bo sprzęt znajduje się w pojemnikach z ciągle działającymi lokalizatorami. Spejkon zapłaci nam za odzyskanie najcenniejszych komponentów, a dokopanie piratom to dla ciebie pestka.
W porządku. Skontaktuj mnie z nimi, pogadamy o naszej stawce.
Już wszystko załatwiłam.
Co? Cholera. Czego nie rozumiesz w słowie wspólnicy? Przecież to proste, takie decyzje mamy podejmować wspólnie.
No tak, ale trzeba było szybko decydować. No wiesz, konkurencja nie śpi. Poza tym proponowali 50 tysięcy, a ja wydusiłam z nich 70.
70 tysięcy. Całkiem nieźle. Zrobiłaś skany terenu?
No pewnie, przecież mnie znasz. To mała wyspa na tropikalnym księżycu Terbona. Wylądujesz tam, zabierzesz dwa pojemniki, przegonisz kilku frajerów i za 2 godziny będziesz z powrotem.
Czemu według ciebie to zawsze jest takie proste?
Bo wiem, na co cię stać.
Ciekawe, skąd ma takie informacje. Drodzy widzowie, lecimy na tropikalny księżyc Terbona, by dokopać piratom, co to okradli górników. No brzmi bajecznie, brzmi epicko, brzmi jak idealna misja na odcinek. No, początki zawsze są trudne, dlaczego wy oczekiwaliście? Że będziemy tutaj, o, nie wiem, walczyć o przetrwanie galaktyki? I dokopanie piratom w imię górników też brzmi dobrze. Słuchajcie, zaczynamy misję. Mamy odprawę przed misją, możemy sobie nią kliknąć, drodzy widzowie. Teren misji to nieduża wyspa o górzystej charakterystyce i tropikalnym klimacie, porośnięta gęstą roślinnością. Twoimi przeciwnikami będą prawdopodobnie niezorganizowani piraci, uzbrojeni w broń automatyczną. Na wyspie może znajdować się też kilka czterokołowych pojazdów terenowych. Nic nie wskazuje na to, żeby piraci dysponowali jakiegoś typu ciężkim sprzętem czy pojazdami bojowymi. Kilka wież obserwacyjnych rozmieszczonych po całej wyspie wskazuje, że powinieneś się również liczyć ze sporadyczną aktywnością snajperów. Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem farmaceutą, no bo to nie ten tekst. Magazyn. Tutaj wybieramy, drodzy widzowie, broń. Bronie są różne, jak widzicie. Wszystkie do tej pory używaliśmy, w tym mamy tutaj pistolecik z tłumiczkiem. Proponuję go zabrać. Nigdy nie wiadomo, kiedy cicha broń się przyda. Jak już mamy cichą broń, to nóż nam jest niepotrzebny do niczego. Ale zwróćcie uwagę, zasięg 1 metr, ha? Czyli tak na długość ramienia.
Tutaj mamy pistolet, ten standardowy. On ma siłę 40, zasięg 150, a cicha wersja ma siłę 35, zasięg 125. Warto to właśnie zwrócić na to uwagę. Wychodzi z tego, że broń z tłumikiem, ta cichsza, jest niestety słabsza od standardowej. Tu mamy, drodzy widzowie, jakiś rodzaj karabinka, pojemność magazynka 50, siła 40, zasięg 250. Shotguna już znacie, no i tutaj mamy też nasz Matson. Matkson, zwał jak zwał, ale wiecie, o co chodzi. Proponuję, tak nietypowo, zabrać sobie tą broń. A to dlatego, drodzy widzowie, że gdyby ją będziemy mieć, możemy zabrać sobie tylko i wyłącznie jeden rodzaj amunicji, bo on pasuje do obu tych broni. O, 200, 200, mam 400 amunicji i tu mam 9 mm i tu 9 mm, to będziemy korzystać, że tak powiem, na dalsze odległości. 250 metrów to jest całkiem fajny zasięg, a to na bliższe, jak trzeba będzie cicho postrzelać. No, moim zdaniem świetny pomysł. Będziemy mogli dzięki temu zmieścić więcej rzeczy fajnych, jak na przykład dwie apteczki. A to tutaj, to niebieskie, a to jest taki nowy rodzaj apteczki. Ona nie przywraca zdrowia, ona przywraca zdrowie, ale neuralne. Drodzy widzowie, w tej grze, jakście nie wiedzieli, bo mogliście nie wiedzieć, mamy specjalne umiejętności od wszczepów, wiecie, jak przyspieszenie, szybszy refleks, no coś jak w grze Crysis, o. Właśnie, kojarzycie Crysis? No, to właśnie tu są podobne rzeczy. Oczywiście używanie tych wszczepów używa nam zdrowie neuralne, a ta tutaj apteczunia je odnawia. Przydatne. No i możemy sobie zabrać również lornetkę, a co tam idealnie się zmieści. Może trzeba będzie na coś zwrócić uwagę. Okej, mamy wszystko wybrane. Myślę, że to jest dobry początek. Możemy rozpoczynać misję. Kto to tutaj postawił? Twoim celem jest odnalezienie dwóch pojemników pochodzących z transportowca z Baconu. No właśnie. Resztę sobie doczytajcie, bo to zaraz zniknie. A warto być na bieżąco. No i tak, zostaliśmy wysadzeni na tej tropikalnej wysepce. Od razu zmienił się klimat. No nasza koleżanka, Kerry, przypominam, odleciała sobie ku zachodzącemu słońcu, czy tam wschodzącemu. A my, drodzy widzowie, na tej właśnie wyspie rozpoczynamy naszą w sumie pierwszą misję taką prawdziwą.
No i jak tam?
Smażę się na tej cholernej tropikalnej plaży.
Podreguluj trochę kamerę, mało widzę. Okej, teraz lepiej. Na skanach widać niewiele. Nieduży kompleks zabudowań na północnym krańcu wyspy przed kraterem i coś naprawdę dużego w samym kraterze. Jakaś dziwna instalacja. Wygląda jak stara antena radionawigacyjna. To pewnie jest jakiś bezużyteczny złom.
To wszystko?
Jeszcze jeden mały kompleks na wschodnim wybrzeżu wyspy. Chyba jakaś niewielka przystań.
Okej, mam wszystko w nawigatorze. Złapałem odczyty dwóch pojemników. Zabieram się do roboty.
Powodzenia i uważaj na siebie.
W międzyczasie włączyłem nam misję, drodzy widzowie, znaczy misję, włączyłem nam mapę. To jest wyspa, tak ona się prezentuje. Tu jest ten krater, o którym mówili, że coś tam jest w środku. Co dokładnie nie wiemy, drodzy widzowie. I coś tam jednak wybudowali. Co? Po co? Na co? Co tam się będzie działo? No dowiemy się oczywiście. W chwili obecnej nasze cele misji są następujące.
Kelly, coś przyszło mi do głowy. Postaraj się czegoś dowiedzieć o tej instalacji w kraterze.
Coś podejrzewasz?
Ta antena to wcale nie musi być złom. Oddziały Space Force'u szkolili, jak wykorzystywać tego typu instalacje do akcji dywersyjnych. Można używając tego zakłócić trajektorię lotu, na przykład transportowca Spaconu.
Mhm, rozumiem. Odezwę się, jak tylko coś znajdę.
No właśnie, niech się do czegoś przyda. A wracając do tematu, cele misji to odnaleźć pojemniki z nanochipami z Pejkonu. Te chipy, drodzy widzowie, jak widzicie, są zaznaczone na mapie jako 1A i 1B. W międzyczasie dostaliśmy informację, że w miarę upływu czasu w ciele Logana będą asymilować się kolejne cyberwszczepy. Dzięki nim będziesz mógł przez ograniczony czas być silniejszym, szybszym, odporniejszym czy sprawniejszym w posługiwaniu się bronią. Używaj ich jednak rozważnie, zwracając uwagę na obciążenie układu nerwowego. Niebieski pasek pod wskaźnikiem zdrowia. No właśnie, drodzy widzowie, to jest też taka fajna opcja, że ani my tych wszczepów nie kupujemy, ani nic z nimi nie robimy. One się po prostu z kolejnymi misjami będą aktywować. No tak po prostu jakiś postęp w grze większy, to i chipów więcej. Dostępny nowy implant, Neural Interface, łącze neuralne pozwalające na podłączenie się do większości elektronicznych systemów informatycznych. No właśnie, to jest nasz pierwszy chip, że tak powiem, wszczep, dzięki któremu będziemy mogli hakować dziwne rzeczy. Dostępny też jest nowy implant, standardowo pod jedyneczką, poprawia ogólną celność i pozwala na skuteczne celowanie podczas biegu czy skoku. Właśnie, włączamy to jedyneczką, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Proszę, on jest włączony, patrzcie na ten pasek niebieski pod zdrowiem, widzicie? Tak on właśnie wygląda. Mamy też nowy implant, jeszcze jeden, który pozwala na dwuipółkrotne przybliżenie obrazu podczas celowania z dowolnej broni. Jest on pod dwójeczką. Proszę bardzo, jak go użyjemy, mamy takie przybliżenie, jak go nie użyjemy, to mamy standardowe. Są to implanty różne, a dochodzić będą kolejne. No i właśnie mamy też jeszcze jeden implant, jest to szybkość. Patrzcie, ziup z implantem, a tak bez implantu. No jest różnica, nie? Bez, z. No i tak, co istotne, niebieski pasek właśnie, to jest nasze zdrowie, że tak powiem, neurologiczne. Jak on dojdzie do maksa, no to niestety, drodzy widzowie, jesteśmy porażeni, tak więc trzeba z tych implantów korzystać z głową, ale co ciekawe, można je łączyć. Patrzcie na to. Przybliżenie. Używamy implantu, drodzy widzowie, który nam zwiększa przybliżenie, no nie?
A jednocześnie możemy go połączyć z implantem, który nam zwiększa przybliżenie. Przybliżenie i celność, widzicie? Możemy sobie przybliżać i jeszcze celność sobie zwiększać implantami, używając dwóch. No i wtedy mam taką mini snajpereczkę z naszej broni, która, drodzy widzowie, jest raczej takim pistoletem maszynowym na bliską odległość. Tak, kluczem właśnie do zwycięstwa z niektórymi przeciwnikami jest właśnie używanie tych wszystkich implantów. Będziemy ich używać jak najbardziej. Zrobimy te wszystkie cele misji. Udamy się też tutaj. A tak, a co tam spotkamy, drodzy widzowie? No właśnie. Nasz Logan jest zaciekawiony sytuacją. Mam nadzieję, że wy również jesteście zaciekawieni, co na tej małej tropikalnej wyspie się wydarzy. Co tutaj się kryje, drodzy widzowie? Mam nadzieję, że chcecie się dowiedzieć, ja również, ale dowiemy się oczywiście w kolejnym odcinku. Bardzo mi przykro. Tak to właśnie będzie teraz wyglądało. Jest to pierwsza misja jakby fabularna, bo ta wcześniejsza to był prolog. Prolog, gdzie nas, kurde, nasz kolega zdradził i poznaliśmy Kerry, tak? Więc w sumie wyszło na plus generalnie. Był to prolog, nie była to zwykła misja, nie wybieraliśmy sobie uzbrojenia. Tak był to początek. Tu specjalnie dalej się nie ruszam, bo tak jak mówię, jest to w sumie nowa i pierwsza misja standardowa w tej grze. I zrobimy sobie od teraz takie coś, że każda misja to będzie nowy odcinek. Jedna misja, jeden odcinek. Tak więc tą misję zaczniemy w kolejnym. Dziękuję za uwagę tymczasem. Trzymajcie się i cześć.